Cześć, z tej strony Asia. Dziś przychodzę do Was z kolejną moją pracą, ale tym razem nie będzie to praca scrapowa. Będzie to praca wykonana ze sznurka, na szydełku, z wykorzystaniem bazy takiej sklejki. A mianowicie przychodzę do Was z pierwszym takim moim koszyczkiem, <laughs> tak, wykonanym na szydełku ze sznurka. Już Wam pokazuję. Jest nawet taki dosyć sporawych rozmiarów. O. Zdejmiemy sobie to może na... Tak wygląda w środku. O. Tutaj mamy rączkę. Tak. I mamy na niego wieczko. Jak już widać po tym wieczku, taki koszyczek z przeznaczeniem na, na ozdobę taką wielkanocną, ewentualnie na święconkę, ale w moim zamyśle było to właśnie, żeby był to taki koszyk, taka ozdoba wielkanocna. Myślę, że jeszcze tutaj właśnie zrobię jakieś takie jajeczka, jakieś kurki, tego typu rzeczy, żeby to ładnie wypełnić. Aczkolwiek przez to, że on ma tą, to sklejkowe dno, uważam, że swobodnie można by go było również wykorzystać jako koszyk na święconkę. Więc taki. No i co? Oczywiście podlinkuję Wam tutorial, z którego korzystałam, bo oczywiście robiłam to na podstawie właśnie tutorialu. No, ostatnio właśnie gdzieś tak mi się rzuciły w oczy te takie prace na szydełku. Dosyć mnie to zaintrygowało, więc pomyślałam sobie, że no, fajnie by było spróbować. Zobaczymy jeden. Jak będzie mi się to podobać, to będę takie rzeczy robić. Jeżeli nie, no to, no to przecież zrobię jeden i wystarczy. Natomiast dosyć szybko się właśnie robi takie koszyczki, mimo że one objętościowo są dosyć spore, ale przez to, że nie robimy tego dna, to samo wykonanie tych ścianek i rączki i do tego przykrywki już nie zajmuje aż tyle czasu. A też właśnie przez to, że jest ta, to dno takie sklejkowe, jest on dosyć stabilny, nie zgniata się tak w jedną czy w drugą stronę, więc jest dosyć taki fajny. Więc tym razem zrobiłam właśnie taki koszyk wielkanocny, ale planuję właśnie, że będę jeszcze robiła takie koszyczki na przykład na jakieś tam długopisy, czy w ogóle jakieś takie ozdobne koszyczki na kwiaty i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że jakieś takie podstawki właśnie na czajniczek, czy jakieś podstaweczki na szklaneczki też właśnie wykonam. Także tak by się prezentował mój pierwszy koszyk. Jestem nawet z niego zadowolona. Wiadomo, że tam jakieś tam niedociągnięcia będą, ale myślę, że jak na pierwszy taki koszyk jest całkiem, całkiem fajny i będzie dosyć fajną ozdobą na moim, powiedzmy, stole wielkanocnym. Dobrze, odłożę sobie go na chwileczkę na bok i pokażę Wam też, z czego korzystałam do zrobienia tego koszyka. Wykorzystałam takie bazy sklejkowe. Tutaj mam akurat bazę bodajże siedemnaście, średnica siedemnaście, natomiast do tego koszyczka użyłam bazy na dno dwudziestocentymetrowej, natomiast na tą przykrywkę bazę piętnastocentymetrową. Więc takie dwie bazy. Do tego sznurek, u mnie w takim zielonym, wiosennym kolorze, o grubości pięciu milimetrów i on jest z tak zwanym rdzeniem, więc żeby ten koszyk był taki sztywniejszy, więc to taki sznureczek. No i oczywiście szydełka tutaj dedykowane do tej grubości sznurka, taki pięć i pół do sześć centymetrów. I oczywiście taki mniejszy też, żeby te zakończenia tych, tych sznurków gdzieś tam wpleść właśnie w pracę, żeby one nie były widoczne zbytnio. Także tak by się prezentował właśnie mój pierwszy koszyczek, taki właśnie wykonany na sznurku, znaczy na szydełku ze sznurka. No oczywiście, jak zawsze zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, a na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa!